Witamy na kanale Historie Życiowe. Miłego oglądania.
Pan Jan chorował od miesiąca. Biedny starzec leżał na łóżku przez 24 godziny, czasami jęcząc cicho, prawie nie otwierając oczu. Jego żona, pani Maria, godzinami siedziała przy wezgłowiu, dotykając jego gorącego czoła, poprawiając poduszkę i płacząc. Nie mogła nic zrobić, by mu pomóc. Lekarze w poliklinice już dawno stwierdzili, że jest poważnie chory. Wysokie ciśnienie krwi, słabe serce, problemy z trzustką i cała lista chorób. A potem po prostu zasłabł, to wszystko. Lekarz z karetki przyszedł i zbadał staruszka. Proszę być silną, pani Mario, powiedział, nic się nie da zrobić. Możemy tylko czekać. Co się stało? Starsza kobieta zapytała zdezorientowana. Może zabierze go pan do szpitala, zbada, przepisze jakieś leki? Niestety, nie wynaleźli jeszcze pigułki na starość. Odpowiedział sanitariusz. Czy dziadek ma już 80 lat? 84. Tym bardziej. Dobrze mnie pan zrozumiał. Diagnoza została postawiona, leczenie było prawidłowe. Ale nie możemy żyć wiecznie. I nie umieszczą go w szpitalu. Będziemy tylko torturować staruszka, wożąc go w kółko. Lepiej pozwolić mu zostać w domu. Nie sprecyzował, co może się stać, tylko spuścił oczy. Pani Maria zrozumiała. Lepiej pozwolić jej umrzeć w domu, niż męczyć się z dostarczeniem ciała z kostnicy. Potem przyszedł do nich terapeuta rejonowy i też nie powiedział nic uspokajającego. Westchnął tylko, potrząsnął głową i na tym się skończyło. Powiedział, że dziadek będzie żył przez tydzień i to wszystko. A Jan cierpiał od miesiąca. I wszystkie siły niebieskie nie chciały go zabrać. Pani Maria była wykończona. Dlaczego taka kara dla niej i dla staruszka? Żył uczciwie, nigdy nikogo nie skrzywdził, zawsze ciężko pracował, wychował córkę i syna. A tu proszę, nie żyje i nie umiera. Moja córka i syn też przyjechali z miasta, przywieźli dużo leków, jakieś cudowne środki, maści, ale zmarnowali pieniądze. Mamo, musimy jechać, powiedziała córka, spuszczając oczy. Mój brat i ja mamy pracę i rodziny. Moja synowa niedługo rodzi. Tak, oczywiście, idźcie, dzieci. Jak możesz nam pomóc? Co możemy zrobić? Wolą Boga jest, aby ziemska podróż mojego Jana dobiegła końca. Mamo, zadzwoń do nas natychmiast, gdyby coś się działo. Powiedział syn, przyjedziemy i wszystko załatwimy.
Za wszystko zapłacę, nie martw się. Gdy tylko dzieci wyjechały, Jan bardzo się rozchorował. Jęczał, sapał w nocy. Pani Maria jest wykończona. Kiedy to się skończy? Często wspominała, jak to wszystko się zaczęło. To było dawno temu. Pani Maria właśnie skończyła 20 lat. Przyjechała do tej wioski, aby pracować jako kucharka w stołówce. I pewnego dnia zobaczyła młodego, wysokiego chłopaka z piękną fryzurą. To był Jan. Od razu zwrócił na nią uwagę. A potem w sobotę w miejscowym klubie tańczyli do akordeonu. Pobrali się 2 miesiące później. Potem urodził się syn, a rok później córka. Żyli skromnie, niebogato. Zbudowali dla siebie dom. Tak w zgiełku, w pracy i opiece mijało życie. Maria przeszła na emeryturę, gdy tylko osiągnęła wiek emerytalny, bo zaczęła mieć problemy ze zdrowiem. A Jan jeszcze przez 3 lata pracował na traktorze, choć był na emeryturze. Potem jego stan zdrowia gwałtownie się pogorszył, a lekarze wykryli całą masę chorób. Tak sobie żyli, pili przepisane tabletki, wieczorami oglądali wiadomości i czekali na odwiedziny dzieci. Te w mieście były stale zajęte, ale i tak czasem przychodziły do rodziców. I nagle stało się to nieszczęście. Pani Maria zrozumiała, że jej życie z Janem dobiegło końca. Ale dlaczego on tak cierpiał? Lepiej by było, gdyby od razu umarł. A tu co godzinę musimy sprawdzać, czy oddycha. Jęczy, jest w agonii. A potem przyszła zima i w telewizji mówili, że w przyszłym tygodniu mróz będzie prawie do 30 stopni Celsjusza. I będzie mróz przez prawie miesiąc. Kiedy pani Maria to usłyszała, bardzo się zasmuciła. Jeśli Jan umrze, to jak wykopie sobie grób w taki mróz? Szkoda mężczyzn. Czy byliby w stanie wykopać dół na takim mrozie? Pewnego dnia do sklepu przyszła starsza kobieta. Pierwszą rzeczą, o którą ją zapytano, było pytanie o jej męża. Pewnie umrze któregoś dnia, szlochała staruszka, i jak mam go pochować? Słyszeliście o mrożach? Och, i nie mów mi, zgodziła się sąsiadka Halina. Jak będzie 30 stopni, to nie będzie można przekopać ziemi. Słyszałam, że gdzieś trup leżał w spiżarni przez tydzień. Dlaczego? Pani Marii zrobiło się zimno. To dlatego, że kopacze odmówili wykopania dołu podczas mrozu. Więc nieboszczyk leżał w zimnej spiżarni, czekając, aż wykopią dla niego grób, gdy mróz trochę ustąpi.
Och, to straszne! Płakała staruszka, wyobrażając sobie, że coś takiego może spotkać jej Jana. Co ja zrobię? I wtedy ekspedientka przypomniała sobie o czymś, a nawet stuknęła się w czoło. Pani Mario, powinniśmy teraz wykopać grób, póki pogoda na to pozwala. Zasugerowała. Jak to możliwe? Starsza kobieta była zdezorientowana. Kopać grób dla żywej osoby? Przecież to bezbożne. Och, przestań wierzyć w te wszystkie przesądy. W miastach robią to od dawna. Kopią groby jesienią i to wszystko. Ludzie i tak umierają, nie da się od tego uciec. Ale wtedy jest łatwiej dla krewnych i służby pogrzebowej, powiedziała sprzedawczyni. Moja ciotka została pochowana w ten sposób zimą, w przygotowanym wcześniej grobie. Co prawda nie obok zmarłych krewnych, ale w innym miejscu. Ale w naszej wiosce można poprosić, żeby wszystko było na swoim miejscu. Barbara ma rację, powiedziała jej sąsiadka Halina. Inni mieszkańcy się z nią zgodzili. Starsza kobieta tylko wzruszyła ramionami i powiedziała, że musi skonsultować się z dziećmi. Po powrocie ze sklepu zadzwoniła do nich i opowiedziała, co polecili jej znajomi. Jej syn i córka uznali ten pomysł za bardziej niż przekonujący. Co robić, mamo? Westchnął syn, mówią różne rzeczy. Ty negocjuj z kopaczami, ja za wszystko zapłacę. Czy nasz ojciec nie obrazi się na nas w zaświatach, że z góry wyznaczyliśmy mu mieszkanie? Maria zapytała dzieci z powątpiewaniem. Nic, to mądry człowiek, wszystko by zrozumiał. Westchnęła córka. Po krótkim namyśle pani Maria postanowiła się zdecydować. Zadzwoniła do zakładu pogrzebowego i wszystko wyjaśniła. Natychmiast przyjęli zlecenie. Następnego dnia przyjechali kopacze z narzędziami. Staruszka pokazała im miejsce na cmentarzu, gdzie mają kopać, po czym zapłakana poszła do domu. A w domu chory starzec nadal leżał na wpół śpiący. Wybacz mi, mój drogi, szepnęła pani Maria, tak zarządziłam. Nie chcę, żebyś leżał martwy w spiżarni przez tydzień. Tam biegają myszy. Staruszka zaszlochała, otarła pomarszczone od łez policzki, poprawiła koc męża i położyła się na sąsiedniej sofie w pokoju. A kopacze z zakładu pogrzebowego już zaczęli kopać ziemię. Grób był już w połowie wykopany, gdy nagle łopata jednego z robotników zabrzęczała, uderzając o coś metalowego. O, pozdrowienia od zmarłych! Mruknął Michal, odkopując znalezisko. Co to jest?
Zapytał Peter, który odgarniał ziemię na bok. Jakieś żelastwo, odparł lekko Michal. Podniósł znalezisko z zamarzniętą ziemią i odrzucił je na bok od grobu. Dlaczego wyrzucasz dobre rzeczy? A jeśli to skarb? Peter podniósł głos. Musimy oczyścić to z ziemi i zobaczyć, co to jest. Skarb to nie skarb, ale go zezłomujemy. Zaśmiał się Michal. Dokładnie tak. Artur poparł go. Dlaczego nie pomyśleliśmy o tym wcześniej? Mamy tyle dodatkowych źródeł dochodu. Jest tyle krzyży do sprzedania. Mężczyźni zaśmiali się wesoło. Oczywiście nic takiego nie robili, tylko żartowali. W końcu ich praca nie należała do przyjemnych. Więc bawili się najlepiej jak potrafili, aby odwrócić swoją uwagę. Mężczyźni postanowili trochę odpocząć i usiedli przy dole. Wtedy Artur, najstarszy z nich, postanowił przyjrzeć się bliżej temu, co wykopał Michał. Podszedł, kopnął niezrozumiałą zamarzniętą bryłę, po czym krzyknął głosem, który nie należał do niego. Ludzie, na ziemię! Kopiący w pierwszej chwili nic nie zrozumieli i zamarli z papierosami w rękach. Artur, co ty robisz? Powiedział Piotr, jesteś przepracowany czy co? Bomba! Tam jest bomba! Krzyknął Artur. Odskoczył od znaleziska do najbliższego grobu, upadł na plecy i zakrył głowę rękami. Sens jego słów w końcu dotarł do mężczyzn. Odbiegli od dołu, upadli na ziemię i zakryli głowy rękami. Michal przestraszył się i wskoczył do dołu. Siedział tam, bojąc się poruszyć. I wtedy Michał zdał sobie sprawę, że jego znalezisko leży niedaleko niego i że jeśli teraz wybuchnie, to może ominąć pozostałych mężczyzn, ale jego przykryje i pogrzebie żywcem. Ostrożnie, ledwo oddychając, wyszedł z grobu i położył się na ziemi. Zobaczył mężczyzn leżących wśród grobów, przysypanych śniegiem i nie ruszających się. Dlaczego więc tam leżeli? Czekać na śmierć? Całe życie Michala przeleciało mu przed oczami. Obiecał sobie, że jeśli przeżyje, przestanie pić i obrażać żonę. Och, chciałbym móc się wydostać. Michał czołgał się w kierunku wyjścia. Ludzie, za mną! Szepnął przerażonym głosem. Nieważne, czy jego partnerzy go słyszeli, czy nie, ale kiedy zobaczyli jego działania, odczołgali się w bezpieczne miejsce. A tam podskoczyli i pobiegli do samochodu. Mężczyźni byli przerażeni. Pierwszy raz coś takiego im się przytrafiło. A oni od lat kopią groby. Artur, może ci się to przywidziało? Piotr zapytał z powątpiewaniem.
Myślę, że bomby mogły zostać w ziemi, bo kiedyś była tu wojna. Słyszałem, że w wielu miejscach nawet teraz można znaleźć stare pociski. Może nie bomby, ale pociski na pewno. Artur odpowiedział. Kiedy byłem w wojsku, widziałem podobne. Myślę, że masz rację. Potwierdził Michael. Słyszałem, jak coś cicho klikało w środku, jak mechanizm zegarowy. Tak przytaknął Piotr, też to słyszałem. W takim razie musimy zadzwonić do szefa. Powiedz im, żeby wezwali saperów. Zdecydował lider ich zespołu. Nigdy wcześniej nie zdarzyło się to w tej okolicy. Kiedy policja otrzymała sygnał, początkowo nie uwierzyła, ale potem zastanowiła się. Skąd wziąć saperów? Można ich było wezwać tylko z miasta, a dotarcie do wioski zajęłoby 5 godzin i to na dobrej drodze. Do czasu rozwiązania sprawy cmentarz został otoczony kordonem, a miejscowa ludność została ostrzeżona, aby nie zbliżać się do cmentarza. Na szczęście saperzy przybyli szybko. Wysłali nawet helikopter z miasta na taki wypadek. Saperzy weszli na cmentarz i zobaczyli stary pocisk wojenny, który mógł eksplodować w każdej chwili. Saperzy skonsultowali się z lokalnymi władzami i postanowili ostrożnie zabrać pocisk z cmentarza. W pobliżu znajdowała się pusta działka, a dalej jezioro, więc w razie eksplozji nikt nie ucierpi. W tym czasie miejscowi przychodzili na cmentarz, pomimo zakazu. Plotki szybko się rozchodziły, a tu takie wydarzenie. Pani Maria też przyszła. Ona najbardziej martwiła się, co teraz będzie z grobem. Ach, skąd to się wzięło, ta bomba? Lamentowała. Nie można dziadka pochować jak człowieka. Dlaczego się martwisz? Z grobem wszystko będzie dobrze. Uspokoił ją miejscowy sołtys. A twój mąż wciąż żyje. No właśnie. Zupełnie straciłam rozum od tego zamartwiania się, powiedziała Maria. Saperzy zażądali rozejścia się miejscowej ludności. Nie ma tu nic do oglądania. Zabiorą pocisk do następnego miejsca i wysadzą go w powietrze. Policja natychmiast odprowadziła gapiów na bezpieczną odległość. Nie trzeba było ich przekonywać. Nie ma tu nic do oglądania. Lepiej i bezpieczniej jest oglądać eksplozje w telewizji w filmach wojennych. Tak będzie bezpieczniej. Oczywiście młodsi i tak oglądali z daleka. A starsi poszli do domu. Teraz pani Maria wróciła do domu. I wszystko w domu jest takie samo. Dziadek sapie, mówi coś w delirium. O, Janie! Co się dzieje w naszej wsi, a ty o tym nie wiesz? No, nieważne.
Najważniejsze, że znaleźli bombę, bo co by było, gdyby wybuchła podczas pochówku? Powiedziała staruszka, zwyczajowo poprawiając poduszkę i koc męża. I wtedy nastąpiła eksplozja. Był dobrze słyszalny, zwłaszcza że dom Marii i Jana znajdował się niedaleko cmentarza. Nawet stary budzik na półce lekko się zatrząsł. Nagle zaczął dzwonić. Od dawna nikt go nie nakręcał, więc musiał się włączyć przez przypadek. Maria zadrżała, przekroczyła siebie, po czym wyciągnęła rękę do budzika, by go wyłączyć. I wtedy usłyszała głos Jana, czas już iść do pracy? Powiedział staruszek i westchnął. Pani Maria zamarła na dźwięk budzika, po czym powoli odwróciła głowę, spodziewając się ujrzeć martwego męża. W końcu mówi się, że w chwilach przed śmiercią człowiek może oprzytomnieć. A Jan nagle otworzył oczy. Leży i patrzy na żonę, oddycha spokojnie. Janie kochany, opamiętałeś się? Maria sapnęła i upadła na piersi męża. Och, kochanie, co to za praca? Wypracowaliśmy już z tobą nasz wiek. Zejdź ze mnie, skarcił niemiło starzec, ciężko mi oddychać. Pozwól mi wstać, moczysz mi boki. Pytałem tylko o pracę. Śniło mi się, że jadę na zasiewy. I powoli, z pomocą Marii, usiadł na łóżku. Żona natychmiast pobiegła zrobić mu gorącą herbatę i przyniosła owsiankę. Niczego nie chcę, powiedział Jan, wzdychając, lepiej powiedz mi, co mi jest. Długo nie spałeś? Ojej, byłeś tak chory, że nawet nie zabrali cię do szpitala. Przez miesiąc prawie leżałaś w łóżku. Cały miesiąc? Zdziwił się staruszek, i nie umarłeś? Maria spuściła oczy. Szczerze mówiąc, wszyscy czekali na to od dawna. Nie zadręczaj się, jesteś jeszcze bardzo słaba. Usiądź, zrobię ci trochę rosołu. I staruszka pobiegła do kuchni, nie wierząc jeszcze, że jej mąż zmartwychwstał. W tym czasie na cmentarzu saperzy kontynuowali swoją pracę. Sprawdzili cały teren i stwierdzili, że nie ma już nic podejrzanego. Poinstruowali lokalne władze, aby porozmawiały z ludnością o niebezpiecznym znalezisku. Służba pogrzebowa została poinstruowana, jak zachować się w przypadku pocisków i odjechała. Mężczyźni, którzy kopali grób, czuli się w tym momencie prawie jak saperzy. Wykonali świetną robotę. Znaleźli pocisk wojenny. Teraz zdali sobie sprawę, jak naprawdę niebezpieczną pracę mają do wykonania. I trzeba ją wykonać umiejętnie. Kto skończy kopać grób tak jak oni? Mężczyźni wykonali swoją pracę, gdy było już ciemno.
Przykryli grób deskami, by mógł w godnej formie poczekać na swojego właściciela i wrócili do domu. Po drodze przypomnieli sobie, że powinni uprzedzić staruszkę, że wszystko jest w porządku i praca została wykonana. Poszli więc do pani Marii. Artur wszedł do domu. Dzień dobry, powiedział głośno w progu. Pani, praca skończona, grób gotowy. A jak będzie pani chciała pochować, proszę zadzwonić do biura, przyjedziemy i zrobimy wszystko, co trzeba. Z kuchni wyjrzała blada staruszka. Och, mój synu, oczywiście dziękuję, ale teraz nie wiem, co robić. A kogo zamierzasz pochować? Odezwał się dość wesoły głos staruszka. Staruszka mamrotała coś w odpowiedzi. Jan wyszedł z kuchni. Gdy zobaczył w progu wielkiego mężczyznę, podniósł głowę i zapytał. A kim ty jesteś, czcigodny? Jestem grabarzem. Mamy ekipę, kopiemy groby. Artur był zdezorientowany. Babcia prosiła, żebym wykopał grób dla jej męża, zanim nadejdą mrozy. Czy to dla mnie? Starzec wrzasnął i spojrzał gniewnie na staruszkę. Ja żyję, a ona wkłada mnie do trumny. Ian, zawołała staruszka, nie chciałam tego ze złości, chciałam, żeby było lepiej. Kobiety opowiadały mi historię, że jeśli mężczyzna umiera podczas silnych mrozów, nie mogą go od razu pochować. Kto wykopie grób, gdy ptak zamarznie w locie? A spodziewamy się minus 30. Przeżyjecie jeszcze. Starzec nie przestawał krzyczeć. Artur zdał sobie sprawę, że nie jest tu mile widziany i próbował odejść. Praca została opłacona, zrobili wszystko najlepiej jak potrafili, a potem niech sami decydują. Już w samochodzie ze śmiechem opowiadał mężczyznom o scenie w domu. Oni z kolei śmiali się, dopóki nie dotarli do miasta. Co za stara kobieta! Chciała dbać o męża, ale co się stało? Pewnie teraz złożą pozew o rozwód. W domu Marii i Jana wcale nie było wesoło. Staruszkowie bardzo się kłócili. Ian się kłócił, a staruszka tylko płakała i robiła wymówki. Zasnęli więc bez pogodzenia się. Następnego dnia sąsiedzi, słysząc co się stało, przyszli w odwiedziny. Przyszła też sąsiadka Halina. Oczy pani Marii były mokre od łez, a Jan siedział i marszczył gniewnie brwi. Jak chcesz, to się obrażaj, ale coś ci powiem, Halina zwróciła się do Jana. Jesteś zły na panią Marię za nic. Przecież ona cię uratowała. W jaki sposób? Prychnął staruszek. Prawie żywcem pogrzebała?
Och, ty stary głupcze! Kiedy się opamiętałeś? Kiedy wysadzili tę skorupę na pustkowiu? Nie wiem. Właśnie wtedy zadzwonił budzik. Nie dzwonił od 5 lat, coś się w nim zepsuło. Ian wzruszył ramionami. A potem zaczął dzwonić. Ten ostry dźwięk przywrócił ci zmysły. I gdyby ludzie nie zaczęli kopać grobu, nie znaleźli tego cholernego pocisku i nie wysadzili go w powietrze, nadal byś tam leżał. A może już byś nie żył? Cicho. Ian skrzywił się. Kolejny doradca. Ja też cię przeżyję. Tak, przeżyjesz, przeżyjesz. Zaśmiała się Halina. Tylko Maria zrozumiała. Ona chciała lepiej, bo nadal cię kocha. Stopniowo staruszek uspokajał się, a nawet zaczął się śmiać i żartować. Lekarze spisali go na straty, żona i dzieci postanowiły go nawet pochować, a on wziął i ożył. I będzie nadal żył. Starzec spojrzał na płaczącą żonę i pomyślał. Dlaczego był taki zły na swoją żonę? To prawda, że ona go kocha. Całe życie byli razem i nigdy poważnie się nie kłócili. Dlaczego mieliby zacząć teraz? Może ta skorupa była w ziemi nie bez powodu. Jan i Maria pogodzili się i znów zaczęli żyć razem. I nie ma znaczenia, że oboje są w 9. dekadzie życia, życie toczy się dalej. A gdy tylko dzieci dowiedziały się, że ich ojciec wyzdrowiał, natychmiast przyszły go odwiedzić i przyniosły prezenty. I tylko lekarze byli zdziwieni. Według wszystkich wskaźników dziadek powinien był umrzeć, ale on żyje. I to tak powoli i może dożyć 100 lat. Tydzień później, zgodnie z obietnicą meteorologów, pogoda zmieniła się dramatycznie. Tylko że to nie był mróz, a odwilż. Z dachów kapało nawet w grudniu. W tym czasie odwiedził ich mój syn. Poszedł na cmentarz i zakopał grób. To nie był właściwy czas. Pan Jan również poszedł zobaczyć, gdzie jego żona chciała go umieścić. Wybrałaś właściwe miejsce, uśmiechnął się. Wyzbył się gniewu i nie żywił już urazy do żony. Potem urodził się ich prawnuk, a pan Jan i jego żona pojechali nawet wiosną do miasta, aby zobaczyć prawnuka. Zostali na chwilę, a potem wrócili do domu. Życie toczy się dalej.